Siemka, siemka wam wszystkim. A postanowiłem sobie nagrać taki odcinek. Pewnie nie jeden kurier, który szkolił innych kurierów, miał takie przygody lub innej, lub podobnej. I w ogóle ja skończyłem. Trochę się zagadałem na firmie, jest 15, choć już dawno skończyłem, o 12 już byłem w sumie po robocie. Choć wziąłem sobie jeszcze inną część rejonu od kumpla, gdzie są bloki dosyć sporo, bo tam jest chyba od 56 do 298, czy jakoś tak, no. Ogólnie wszystko tam w parzyste chyba idzie około 150 klatek, coś koło tego, ale mniejsza o tym. Każdy z nas miał na przyuczeniu kurierów i taki odcinek, najlepsze teksty właśnie tych niedoszłych w sumie kurierów, można powiedzieć, lub jednodniowych kurierów. To o takim czymś bym wam chciał powiedzieć z swojego doświadczenia, z doświadczenia znajomych, kumpli i tak dalej, i tak dalej. Może zacznę od tego, kiedyś przyszedł do nas przyszły, niedoszły kurier. W poniedziałek chyba to było, no mało roboty i tak dalej. Zmierzając do tego, był tam, stał z nami przy taśmie, bo to było w poprzedniej firmie. Poszedłem po rozpiskę i mówię mu, to wsiadaj do auta, ja idę po rozpiskę i jedziemy. Wracam, wchodzę do auta, patrzę, nie ma go. Tam może na pace jeszcze jest albo coś. Patrzę na pace, go nie ma. Szukam go na hali, nie ma go. Idę do prezesa. Tej, prezes, gdzie jest ten nowy? No, powiedział, że musi iść, bo jego narzeczona coś tam źle się poczuła i musi szybko wracać do domu. To jest chyba jedna z najczęstszych wymówek, bo było już paru takich kolesi, którzy po rozładunku zamiast powiedzieć uczciwie, nie podoba mi się, nie chcę tu pracować, dziękuję, do widzenia, to standardem jest, że ktoś trafił do szpitala z rodziny. To jest 90% takich przypadków, że ktoś trafił do szpitala. Ja muszę jechać, bo ktoś trafił do szpitala. Ja muszę jechać, bo babcia w szpitalu, dziadek w szpitalu, mama, dziadek, babcia. No, może tam z dwa razy, może coś tam było w tym prawdy, <laughs> ale ogólnie to nie bardzo. Mój szef miał tak, że pojechał na rejon z chłopakiem. Był zadowolony i w ogóle. Więc szef gada, lecę tu z paczuchą, a on gada, że on idzie po fajki do sklepu. No więc poszedł po fajki do sklepu, prezes wrócił, wsiadł do auta, czeka na niego i czeka, i czeka. 5-10 minut, gada, co się dzieje, nie ma go. To idzie zobaczyć do tego sklepu, patrzy, nie ma go tam. Próbuje się do niego dodzwonić, telefon wyłączony. No więc koleś poszedł po fajki i już.
Nie wrócił. Tak to właśnie było. Są tacy, którzy jak z kimś jeżdżą, i każdy dobrze o tym wie, że ta robota wtedy wydaje się bardzo łatwa, prosta, szybko idzie, zadowolony. Więc mieliśmy takiego jednego agenta, gada, że proste to, dam se radę, możecie mi dać 50, 60 stopów, nie ma problemu. Gadałem mu, damy ci 30. Tam jeździł chyba z tydzień z jednym kurierem, szkolił się. Daliśmy mu 30, po 10 stopów na rejon od każdego. Gadam, to 30 stopów, 6-7 godzin to na pewno da se radę. Wybiła godzina, bo to daleko mieliśmy rejony jeszcze wtedy, bo to koło Wodzisławia. Dzwonimy do niego koło 17. Jak tam ci idzie robota, nie? No, nie, no spoko, spoko. Ile żeś już rozwiózł? No już cztery stopy. Do 17 cztery stopy. Trochę słabo. Gadam, dobra, jedziemy do niego, w czwórkę pojechaliśmy tam, żeby każdy tam coś wziął od niego. Co się okazało, rozbił przód, rozbił tył, podobił gdzieś tam do lampy, tu gdzieś dobił do płotu. Nie dość, że auto porysował, zniszczył, to rozwiózł całe cztery stopy, więc lipa. Ale są właśnie tacy, co: a panie, to jest proste i w ogóle, co to, kurde, kurierka. Można ten, no, niech pani jedzie. Można to robić bez problemu. A taka prawda jest inna, no. Mamy trochę na głowie, nie? Prowadzenie samochodu, rozliczanie się z dokumentów, pobieranie dokumentów, pobieranie gotówki. Co tu taki korek? Pobieranie gotówki, odbieranie paczek, kontrolowanie tego, co się dzieje przed nami, za nami, jak cofiemy też, czy przeważnie starsi ludzie wchodzą nam pod koła, nie patrzą na to, że cofiesz, bo myślą, że ich widzisz, a ich nie widzisz. No nie ma letko, no, nie jest to też jakoś tam wybitnie trudne, ale właśnie ci, co są najbardziej, powiedzmy, kozaczą, że co to takiego, co to taka robota, najbardziej polegają na tym. Wiadomo, że ja teraz, tak jak ja, czy tam inni znajomi, co już tam, kurde, można konie z nimi kraść, no to kurde, wymiatają, jaki rejon by im się nie dało, to będą wymiatać, nie? Ale ogólnie właśnie takie teksty są najlepsze, no. Że właśnie babcia, dziadek to są chorzy, tu idą do sklepu, już nie wraca. Są tacy, co jeździli autami i zdarzyło się, że wzięli auto z paczkami i nie wrócili. I no nie pomyśleli o tym, <laughs> że w aucie jest GPS, więc też się jechało do takich ludzi.
Rozmawiało z nimi delikatnie, oddawali wszystko to jak trzeba, więc debile, no, debile. Nie ma co kozaczyć, robota jest jaka jest, ale nie ma źle, no. Chyba tyle ino chciałem wam powiedzieć. Kurde, chciałem wam więcej powiedzieć tych historii, no, że jak chcesz, kurde, opowiedzieć, to nie umiesz sobie spamiętać, no. Choć wydaje mi się, że więcej tekstów jest takich fajnych od klientów. To by szło rozwinąć temacik. Ale możecie właśnie mówić, co tacy niedoszli kurierzy. Najlepsze historie możecie opisać w komentarzach. Chętnie poczytam. I w ogóle może tam się nagra właśnie taki filmik jeszcze o tym. Najlepiej by było się spotkać w paru kurierów i pogadać właśnie na luźno, nakręcić taki filmik właśnie z takiej rozmowy właśnie o takich właśnie, o pracy kuriera i w ogóle, nie? Dobra, tyle to by było ode mnie. Następny filmik, kurde, następny filmik nagrōm właśnie najlepsze albo najbardziej denerwujące teksty od klientów do kurierów. Takie coś może nagrōm, zobaczę, czy coś z tego będzie. A to by było na razie tyle, bawcie się. Heja, subskrybujcie i komentujcie właśnie, czy mieliście takie fajne historie z nowymi, niedoszłymi kurierami, nie? Chociażby nowy kurier miałem, kurde, jakiś doktorek był na dwóch filmach. Zajebisty koleś, wspominam go zajebiście. No niestety nie było mu po drodze z nami. To nie było to coś, czego on chyba naprawdę chciał, co chciał robić, no. Niestety nie dało sobie rady, ale wspominam go super, zajebiście żeśmy się dogadywali. No koleś zajebisty vibe miał, nie? Kurde, super, dobrze go wspominam. To był jeden z nielicznych właśnie, nie dał rady, ale to jeden z nielicznych zajebistych kolesi, z którymi mi się fajnie jeździło, gadało. Wesoły, uśmiechnięty, bardzo pomocny. Zajebisty koleś. Dobra, kończę już teraz. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i w ogóle. Muszę sobie pospisywać te historie właśnie, bo tak w tym korku chciałem właśnie coś wam nagrać, a nie wszystko spamiętałem, nie za wiele spamiętałem, więc bawcie się.